Ewangelia według Mateusza, rozdział dwa, fragment dwa, Ucieczka do Egiptu. Gdy oni odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię oraz jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię oraz jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Pomyślmy o ich znaczeniu w naszym życiu. Historia ucieczki świętej rodziny do Egiptu jest poruszającym świadectwem Bożej opieki i przewodnictwa. Józef, w odpowiedzi na Boże wezwanie, bez wahania chroni Jezusa i Maryję przed groźbą Heroda. Ta historia jest przypomnieniem, że w trudnych i niebezpiecznych czasach Bóg jest naszą tarczą i ucieczką. Dla nas, współczesnych wierzących, ta opowieść jest źródłem nadziei i otuchy. Uczy nas, że Bóg zawsze czuwa nad nami i prowadzi nas nawet przez najciemniejsze chwile. Ucieczka do Egiptu symbolizuje nasze własne wędrówki przez trudności, niepewności i strachy. Bóg, który prowadził świętą rodzinę, prowadzi także nas, dając nam siłę i odwagę, by iść naprzód, ufając Jego planom i miłości. Pozdrawiam Cię ciepło, Twój przyjaciel. Z Bogiem.